Witam. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o grze, która, można powiedzieć, była swego czasu kamieniem milowym, jeżeli chodzi o system bitwy drugiej wojny światowej, acz na pewien czas, i to dłuższy, zahamowała ten system, a mianowicie o Monte Cassino 1944. Gra ta ukazała się gdzieś tak około 2012-2013, nie jestem w stanie dokładnie umiejscowić, ale mniej więcej w tym okresie. I na ładnych kilka lat stała się ostatnią grą wydaną w tym systemie, aż do momentu ukazania się pod koniec ubiegłego roku gry Blitzkrieg 39 Guderian. Co jest w sumie dość ciekawe, ponieważ wcześniej system B-35 otrzymywał regularnie w miarę gry, natomiast po Monte Cassino nastąpiła spora przerwa. Gra ta, jeżeli chodzi o temat, to poruszała coś, co właściwie powinno było doczekać się w końcu gry, ponieważ Monte Cassino pozostaje wciąż chyba jedną z najbardziej znanych takich polskich bitew, jeżeli chodzi o drugą wojnę światową. Aczkolwiek należy pamiętać, że nie jest to określenie do końca precyzyjne, ponieważ Monte Cassino było rzeczywiście międzynarodową bitwą. Walczyły tam armie całej masy narodowości. Tak naprawdę przypisywanie wszystkiego Polakom jest akurat bardzo dużym uproszczeniem. Pamiętam, że kiedy czytałem w podstawówce Monte Cassino Wańkowicza, bo mieliśmy do wyboru w szkole albo przeczytać szkice spod Monte Cassino, albo jeżeli ktoś był ambitny i interesował się historią, a to akurat pasowało do mnie, to można było przeczytać pełną wersję tej książki, ponieważ szkice są tylko wyłącznie, można powiedzieć, brykiem na podstawie całego większego opracowania poświęconego bitwie Monte Cassino. I czytając tę książkę już widziałem, że rzeczywiście było tam coś więcej, że to nie jest tak, że przyszli Polacy, zdobyli i czerwone maki na Monte Cassino. Więc gra prosiła się o to, tak samo jak prosił się o to generalnie cały front włoski, będąc tak naprawdę pierwszym, można powiedzieć, drugim frontem w Europie, jakkolwiek dziwnie to brzmi. I tutaj w tym kierunku pewne kroki TIS poczynił już wcześniej, bo w 2011 roku na łamach 33 numeru magazynu ukazała się gra poświęcona lądowaniu na Sycylii, skądinąd całkiem przyjemna. I takim logicznym właśnie kolejnym krokiem było wydanie tej gry, która jednak w odróżnieniu od poprzednich gier z tego systemu przedstawiała się nieco inaczej. O ile zdarzały się już w przeszłości gry poświęcone kilku bitwom, jak na przykład gry pustynne, czyli Afrika Korps czy El Alamein, to jednak tak naprawdę tam wszystko toczyło się na jednej planszy. Monte Cassino 44 była pierwszą grą TIS-u wydaną w systemie B-35, w której dostaliśmy kilka plansz i kilka bitew toczących się w różnych odstępach czasowych, w sporej odległości od siebie, połączonych jedynie faktem, że toczyły się na jednym froncie. I była to swego rodzaju zapowiedź czegoś nowego, jeżeli chodzi o TIS, ale akurat nie jeżeli chodzi o system B-35, a przynajmniej nie w krótkim odstępie czasowym. Gra zawiera trzy bitwy. Chronologicznie patrząc Salerno 43, Ancona 44 i tytułowe Monte Cassino 44. I tu możemy już od razu mieć do czynienia z pewną konfuzją, bo największą i najciekawszą zarazem bitwą w całej grze jest właśnie Salerno. Dwie kolejne są mniejsze i także moim zdaniem nie aż tak ciekawe. Rzućmy zatem na nie okiem pokrótce. Może co w samej grze? Książka scenariuszy zawierająca trzy scenariusze i pełną listę tabelek. Tabelki, co prawda jak widzicie, są rozrzucone na 1, 2, 3, 4, 5 stronach, ale w praktyce, jeżeli się człowiek postara, a starać się warto, <clears throat> bez większego problemu upchniecie je razem na jednej kartce, tak żeby mieć je elegancko razem. Tak jak ja to mam w zwyczaju, mam je również laminowane i to jest rozwiązanie, które polecam bardzo, jeżeli chodzi o ten system. <clears throat> Mamy tutaj, jak wspomniałem, tylko trzy scenariusze. Nie jest to za dużo, jak na zwłaszcza dzisiejsze standardy, ponieważ dzisiaj już zwykliśmy oczekiwać nieco więcej w grze niż po jednym scenariuszu na każdą bitwę. I mamy tu tak, Anconę. Anconę miałem okazję przedstawić Wam kiedyś na kanale, ponieważ rozegrałem tę bitwę w całości na jednym z moich materiałów. Gdzieś tu powinienem mieć od niej planszę. To jest plansza od Ancony. Wybaczcie, że jej tutaj w tym momencie nie prostuję, ani nie wkładam pod szkło, ani nic, ponieważ nie ma w tym momencie chyba za bardzo potrzeby, żebym to robił. Jest to bitwa dość jednostronna, ponieważ Polacy mają do dyspozycji cały drugi korpus, natomiast Niemcy mają tylko wyłącznie siły mniej więcej jednej dywizji piechoty, bo nominalnie są tutaj jednostki przynależne do dwóch, ale w praktyce tak naprawdę Niemcy mają, można je porównać do jednej nieco silniejszej. I biorąc pod uwagę, że Polacy mają do dyspozycji dwie dywizje piechoty oraz jeszcze jednostki korpuśne drugiego korpusu, zwłaszcza bardzo mocną artylerię oraz wsparcie jednostek włoskich, to przewaga Polaków jest dosyć duża. Na korzyść Niemców natomiast oddziaływuje tutaj dość mocno teren, który jak widzicie nie jest szczególnie sprzyjający do ataku, ponieważ teren jest mocno górzysty, dróg jest nie aż tak znowu wiele i stanowią one, można powiedzieć, takie korytarze komunikacyjne, które dosyć łatwo jest bronić. Natomiast na korzyść Polaków przemawia tutaj rzeczywiście bardzo mocna artyleria, która może kolejno miażdżyć pozycje obronne Niemców, a że gra trwa 4 etapy, znaczy 4 dni, To jest to dosyć, żeby mniej więcej oczyścić większą część planszy z Niemców. No, chyba że graczowi niemieckiemu będzie sprzyjało szczęście. Natomiast warto zauważyć, że była to już zapowiedź czegoś nowego, jeżeli chodzi o skalę, ponieważ do tej pory w pudełkowych grach do B-35 nie mieliśmy do czynienia z takimi mniejszymi mapami. Występowały tam wyłącznie mapy większe, takie powiedzmy pełnoskalowe, natomiast tutaj dostawaliśmy po raz pierwszy mniejszą planszę i to już było moim zdaniem krok w dobrą stronę, ponieważ moim zdaniem, znowu, tu się akurat możemy różnić w ocenach, ten system najlepiej sprawdza się właśnie w małych i średnich bitwach. W dużych starciach, zwłaszcza takich, gdzie występuje duża, duża ilość czołgów, jest już problem, ponieważ może nastąpić przestój związany na przykład z częstym ostrzyganiem walki ogniowej i tak dalej. Natomiast w małych i średnich sprawdza się on bardzo dobrze. To fajnie widać na przykład, jeżeli wzięlibyście i omawiane przeze mnie jakiś czas temu na kanale <clears throat> Pantery w akcji. Pantery w akcji są grą dużą, jeżeli chodzi o planszę i tak dalej, ale mają także potem drukowane w magazynie mniejsze scenariusze, na przykład ostrzygane na połówkach planszy. I kiedy mamy taką połówkę planszy czystą, na przykład z dużą ilością czystego terenu, i po jednej stronie na przykład jedną dywizję pancerną i jedną dywizję grenadierów pancernych, która tak naprawdę jest dywizją bardziej zmotoryzowaną niż pancerną, a po drugiej stronie na przykład korpus pancerny i trochę kawalerii, to tych czołgów nie ma aż tak wiele, teren jest ładny, czysty, można manewrować, kombinować i szaleć i jest wtedy zabawa. Natomiast kiedy gramy już dużą bitwę z dużą ilością tego wszystkiego, to w pewnym momencie może nastąpić właśnie przestój związany z częstym ostrzyganiem walki ogniowej i tak dalej, i tak dalej. Więc jak powiedziałem, to był krok w dobrą stronę i fajnie, że TIS to go zrobił. Natomiast jeżeli chodzi o manewrowość, to tutaj już niestety myślę, że widać na samej mapie, że szału nie ma. Jako następne mamy tytułowe Monte Cassino. Więc teoretycznie tą bitwę tytułową można by pomyśleć, że najważniejszą. No, w praktyce jest trochę inaczej. Po pierwsze plansza. Chyba najmniejsza plansza w historii B-35. Nie licząc oczywiście tych plansz, które były drukowane w magazynie Magia i Miecz na początku lat 90. No to, chociaż one chyba nawet były dłuższe, prawdę powiedziawszy, aczkolwiek niższe. Natomiast tak małej planszy to chyba już w żadnej innej grze do B-35 nie było. Chyba nawet Wizna ma trochę większą. Aczkolwiek głowy w tym momencie nie dam. Natomiast no to myślę, że to samo w sobie już pokazuje, że tutaj tak naprawdę szału nie ma, ponieważ <clears throat> w tej bitwie biorą udział po stronie polskiej dosyć duże siły, ponieważ znowu walczy większa część drugiego korpusu polskiego. Po stronie niemieckiej tylko kilka jednostek z pierwszej dywizji spadochronowej, w efekcie czego tutaj właściwie nie pomanewrujemy sobie, bo nie ma gdzie. Wydaje mi się, że generalnie Monte Cassino to jest materiał na grę, ale zupełnie innego typu. Nie na taką heksówkę klasyczną, ale albo na, jeżeli już szukać w heksówkach, na coś powiedzmy w typie Advanced Squad Leadera, gdzie mamy pokazane właśnie ciężar tych zmagań w skali powiedzmy plutonów, drużyn, gdzie żołnierze rzeczywiście musieli się przedzierać przez wyjątkowo ciężki teren, wciągać działka i tak dalej, zdobywać kolejno punkty umocnione, bunkry i to wszystko. I w takich grach to moim zdaniem lepiej czuć, bo tutaj wiadomo, kiedy dowodzimy całymi batalionami, pułkami, to tego za bardzo nie odczujemy. Albo ewentualnie na grę typu Area Control, która w ogóle ma całkowicie inne zasady, całkowicie inny schemat rozgrywki niż typowe heksówki. Więc jeżeli chodzi o Monte Cassino, to tu moim zdaniem akurat mamy do czynienia z czymś niespecjalnie udanym tak naprawdę i to nie boję się tego powiedzieć, że akurat jest to akurat jedna ze słabszych gier wydanych w tym systemie, ponieważ niewiele się tu dzieje. Polacy muszą się tak naprawdę wbijać w każdy kolejny heks pozycji niemieckich, a przewaga liczebna jest częściowo niwelowana przez teren. Więc ani tutaj za bardzo nie poszalejemy, jeżeli chodzi o manewry. Walka jest raczej mozolna. Można to, znaczy nie wiem, czy można było, pewnie by to można zrobić lepiej, ale raczej nie w tym systemie. Więc jeżeli o to chodzi, to Monte Cassino jest zdecydowanie najsłabszym elementem tej gry, choć jest jej elementem tytułowym. No i wreszcie dostajemy to, co jest w tej grze najlepsze i argument, jeżeli już, dlaczego by warto kupić tą grę, czyli lądowanie pod Salerno. Na okładce zaznaczone, można powiedzieć, tak trochę na końcu, natomiast jest to jedno z ciekawszych gier desantowych, które wyszły w ramach B-35. Mamy tutaj do dyspozycji dość ograniczoną ilość terenu czystego, jak zauważycie. Spora część to są góry. Alianci na początku lądują sporymi siłami, bo mają na starcie do dyspozycji 3 dywizje piechoty oraz kilka jednostek powietrzno-desantowych, które lądują. Niemcy na starcie też są stosunkowo słabi, ale w grze przez cały czas praktycznie docierają kolejne posiłki. Jest to jedna z tych gier, gdzie na planszy zaczynamy relatywnie niewielką ilością sił, natomiast w trakcie gry cały czas ich przybywa i to przybywa dla obu stron. Także, co jest moim zdaniem ciekawe, i dla Niemców. Niemcy mają tutaj sporo fajnych jednostek, także właśnie pancernych, mają na przykład nawet tą artylerię kolejową, w efekcie czego Salerno jest rzeczywiście przyjemną, ciekawą i udaną grą, znaczy <laughs> właściwie scenariuszem, jednym z moim zdaniem fajniejszych w ogóle w całym systemie B-35 i jeżeli kupować właśnie Monte Cassino, to dla tego scenariusza, dla tej gry. Trochę szkoda, że wydawca właśnie nie poszedł w tym kierunku i nie dodał jeszcze może powiedzmy jednego czy dwóch właśnie takich scenariuszy desantowych, bo tak samo na przykład jak wspominałem o tej Sycylii wydanej w magazynie, ona również jest całkiem niezła, zwłaszcza że B-35 ma fajne zasady dotyczące desantów morskich i prosi się o ich częstsze wykorzystanie. No teraz jakiś czas temu się pojawiła zapowiedź gry poświęconej walkom na Pacyfiku, więc podejrzewam, że tam tego będzie więcej.
Może więc szkoda, że na przykład nie wydano tutaj czegoś poświęconego przy tej okazji desantowi pod Anzio, ponieważ to by na pewno urozmaiciło tę grę. Więc z jakichś powodów, jak powiedziałem, nieznanych mi do końca, nie jestem w stanie tego ocenić, gra ta dłuższy czas była ostatnią grą wydaną w systemie B-35. I na kilka ładnych lat. No, przyczyn jest kilka. Prawdopodobnie jedną z nich było to, że B-35 jest generalnie systemem bardziej pracochłonnym w tworzeniu niż na przykład WB-95, który jest prostszy, łatwiejszy i łatwiejszy w skonstruowaniu, jeżeli chodzi o grę. Natomiast ja sam tę grę oceniałbym tak średnio. Nie jest to bez wątpienia jedna z tych najlepszych gier wydanych w B-35. Jeżeli ktoś by szukał, to raczej nie zalecam zaczynać od niej. Chociaż, powiedziałem, Salerno jest na przykład bardzo fajną grą i gdyby tylko ją miał oceniać, to byłaby to cena wyższa. Natomiast jest to gra o tyle ważna, że jak powiedziałem, to od niej zaczęło się także to, że TIS zaczął myśleć o wydawaniu gier na przykład właśnie z paroma mniejszymi planszami, a nie tylko z jedną byczą. I to zdecydowanie było krokiem w dobrą stronę, więc można powiedzieć nawet, że w pewnym sensie wydany w ubiegłym roku, czy właściwie na początku tego roku, ale nie, chyba pod koniec, nie, on wyszedł w grudniu 2019, Blitzkrieg 39 Guderian jest poniekąd rzeczywiście spadkobiercą tej gry, tej koncepcji, aczkolwiek mocno rozwiniętą i zrobioną pod większością względów lepiej. Chociaż no, na pewno jeżeli chodzi o różnorodność starć, to Monte Cassino będzie tutaj do pewnego stopnia wygrywać, ponieważ w Blitzkriegu nie ma mowy o desantach morskich, powietrznych itd. Tu natomiast w samej Ankonie to mamy. Więc jeżeli ktoś się interesuje generalnie frontem włoskim i chciałby mieć jakąś grę z tego frontu w tym systemie, to wielkiego wyboru nie mamy. Mamy tylko Sycylię w Tisie i Monte Cassino w pudełku. Jeżeli już kupować, tak jak powiedziałem, przede wszystkim dla samej Ancony. Więc jeżeli nie macie innych gier wydanych w systemie B-35, to raczej polecam poszukać wśród nich czegoś lepszego. Jeżeli nie macie w ogóle ich, szukacie jakiejś na początek, to też raczej nie jest Monte Cassino najlepszą rzeczą na start. Blitzkrieg wypada moim zdaniem tutaj zdecydowanie lepiej. Natomiast jako uzupełnienie kolekcji na przykład, bo w końcu wśród graczy nie brakuje ludzi, którzy po prostu chcą mieć na przykład wszystkie gry wydane w danym systemie. Sam zresztą do nich się zaliczam. Jeżeli chodzi właśnie o na przykład B-35, to w takim razie będzie to rzeczywiście coś dobrego i coś interesującego. Natomiast jako całość dałbym mi tej grze powiedzmy tak 3 z plusem, może 4 z 2. Nie wiem, czy funkcjonuje jeszcze w szkołach ocena z dwoma minusami. Za moich czasów funkcjonowała. Więc potraktujcie tę grę bardziej jako ciekawostkę niż jako rzeczywiście grę należącą do tych najlepszych wydanych w tym systemie.